Na pewno bardzo dużo z Was brało udział w tej kampanii, bardzo się z tego cieszymy. Będą odpowiednie nagrody, podziękowania. Tu widzicie, przed nami są sadzonki drzew, które będziecie mogli sobie przy placówce oświatowej posadzić, gdyż zieleni nigdy za wiele. Z tego powodu, że zauważane, to ta woda nie ma gdzie uciec i potem są problemy. Natomiast jeżeli nie jest zabetonione, jest dużo zieleni, można dużo łatwiej wypoczywać, zarazem środowisko. Bardzo Was zachęcam jeszcze raz do tego, żebyście naprawdę dbali o środowisko, bo przed Wami jeszcze bardzo, bardzo dużo lat, wiele.
Udziału w konferencji dzisiaj. Także chciałabym bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować Państwu, tutaj przede wszystkim Pani Anecie, naprawdę dla nas, dla, dla świata, dla naszej przyrody, dla naszych terenów.